Jebać PiS! Bo kto jak nie my, bo kto jak nie ty, bo kto jak nie my, bo kto jak nie wy, bo kto jak nie ja, bo kto jak nie my, bo kto jak nie ty, bo kto jak nie wy, bo kto jak nie my, bo kto jak nie ty. Jebać PiS! Pokażę, że damy chcą normalnie żyć, bo kto jak nie my, bo kto jak nie ty, bo kto jak nie my, bo kto jak nie wy, bo kto jak nie ja, bo kto jak nie my, bo kto jak nie ty, bo kto jak nie wy, bo kto jak nie my, bo kto jak nie ty, kto jak nie ty? Pokażę, że możemy pierdolić PiS.
Widzenia.
Musiałyby kobiety patrzeć na nowonarodzone dzieci z poważnymi wadami, które i tak zaraz umrą.
Jeżeli jakieś dziecko jest rzeczywiście z tak poważną wadą, że umrze w trakcie porodu czy tuż po porodzie, no to po prostu umrze.
Na mieście jest głośno jak nigdy. Słyszę, jak moher przeklina kobiety, bo kazali mu w telewizji. Ktoś leży na sorze, jest cały pocięty, bo stanął w obronie dziewczynki. Wielkie pioruny, waleczne okrzyki i głośne sygnały policji. Rozpętali wojnę, to będziemy walczyć. Odebrali prawa, my nie pozwolimy odebrać nadziei. To już nie zabawa, gdy chodzi o życie niewinnej kobiety. Krew kapie im z dłoni, a mówią, że Polska jest państwem kościelnym.
Jebać PiS!
Ty staruchu z kotem się wczytaj, weź lepiej dobrze w testament. Jak umrze, to po prostu umrze. Mówisz o mamie czy o tym, co nie będzie długo tam żyło za brzuszkiem. Mówisz o traumie tej na całe życie, co często kończy samobójstwem. W tym kraju jak posiadasz cipę, to każdy cię będzie mieszał z byle gównem. Musimy to zmienić.
Jesteście przestępcami. Jesteście przestępcami. Jest w Polsce, no możecie sobie wrzeszczeć. Możecie sobie wrzeszczeć.
Bo kto jak nie my, bo kto jak nie ty, bo kto jak nie my, bo kto jak nie wy, bo kto jak nie ja, bo kto jak nie my, bo kto jak nie ty, bo kto jak nie wy, bo kto jak nie my, bo kto jak nie ty. Jebać PiS! Pokażę, że damy chcą normalnie żyć, bo kto jak nie my, bo kto jak nie ty, bo kto jak nie my, bo kto jak nie wy, bo kto jak nie ja, bo kto jak nie my, bo kto jak nie ty, bo kto jak nie wy, bo kto jak nie my, bo kto jak nie ty, kto jak nie ty? Pokażę, że możemy pierdolić PiS.